Co się dzieje?
Uciekaj!
O kurde. Szybko! Co tam widziałeś, że się tak wydarłeś?
Ej, patrz, Steve biegnie.
Gdzie?
Tam.
Faktycznie. Steve! Steve! Co się stało?
Co? Dajcie mi odetchnąć chwilę.
No dobra. Na razie spokój. E, czemu cię wcześniej nie było? Czemu miałeś z nami kręcić? Już kręcimy ten materiał przecież.
No wiesz, kurde, ty, zdarzyło się coś dziwnego. Jak lecieliśmy, coś na, nagle jakby samolot na ziemię ściągnęło.
Niby co? Ta.
O nie, to ten ryk!
O kur...
Ło.
Uciekliśmy na drzewo. Przed tym dziwnym zwierzęciem lub potworem. Nie wiem, co to było. Ale było przerażające. Nieopodal, a nawet przed nami, znaleźliśmy jakąś budowlę. Zaraz pójdziemy ją zwiedzić. Może to coś ma wspólnego z, z tym potworem. A więc jeszcze deszcz pada. Jesteśmy cali przemoczeni. Dobra, chodźcie chłopaki. Dobra, oto wygląda tak ten budynek. Idziemy właśnie do niego. Idziecie chłopaki?
Tak, krok za tobą.
O, coś się nawabiłeś jakiejś choroby, John.
Krok, krok.
Wow. Tunel.
O.
Idź ktoś może lepiej pierwszy. W razie czego ja trzymam kamerę.
Idę.
Yy, Steve, yy, przodem.
Patrzcie, dziwne.
Ty się znasz na takim czymś. Dźwignia. Może lepiej. Dobra, otwórzmy.
Strach.
Otwórzmy, co nam... Otwórz ją. Wow!
Powietrze.
Uff.
Panowie, tam dziura jakaś jest.
Jakaś dziura właśnie. Tam jakieś dziwne dźwięki się wydobywają.
Jak ciemno na górze. Panowie, ja nie chcę nic mówić, ale tu powrotu nie ma stąd.
Nawet za...
Właśnie widzę. Chyba będziemy musieli iść tam.
Dajcie mi wyjść z tej wody, bo zamarznę.
Chyba będziemy musieli iść tam.
O nie. Ej, mamy problem, zgubiłem zapalniczkę.
O nie, jeszcze gorzej. Jak my teraz odpalim, rozpalimy ognisko?
Jest ciemno.
Ognisko.
Dobra, chodźmy.
Tam widzę jakąś dziurę.
Co robimy? Prosto idziemy.
To może być nas, nasz jakiś ratunek.
A jakaś jest dziura, widać, prawda?
E, to nie wiem co jest. Masz tam, zobacz. E, dobra, to...
Dobra, zanurzaj się, może tam coś znajdziesz. Wow!